Idzie na głęboką wodę, to niech nas ciągnie, niech się męczy. Nie pomagajmy mu. Chociaż ciężko powiedzieć, czy to będzie coś większego, czy raczej coś mniejszego. No na pewno to nie jest lin. Na lewą rękę. Dobra. Kurde, może to Ursus ty. Nas tak ciągnie. No, nie chcę tutaj też przesadzać. Jesteśmy na otwartej wodzie, to niech on sobie tutaj poszaleje. Ale no powiem ci, staram się go tutaj do powierzchni pokazać. No nie, nie jest, nie jest duży. Waleczny. Ty, to jest chyba ta, to jest chyba ta mamuśka. Może. O nie, no szersza ryba. Piętnastka jest. Myślę. Niech sobie troszkę jeszcze połazi. O, dobrze. Jasno się. Alright. Witajcie na kolejnym filmie z karpiszonami z Mazur. Tym razem jestem z Mireczkiem, który jest za obiektywem tutaj.
U mnie szybka nocka. Piękna mamuśka się melduje na macie. szesnaście siedemset. Także niezły starcik. Ale teraz mam nadzieję, że kolejna mireczka. Trzyma mocno kciuki. A tą piękność już wypuszczamy, nie męczymy. O! Mazurski.
Sami coś pięknego. Dziękuję Ci, Michał, za zaproszenie. I jest pierwszy mazurski
Śliczny golczyk.
karp.
Tak jest.
Miejmy nadzieję, że nie ostatni.
Trzy nocki jeszcze przed nami.
Także będziemy działać dalej. Dalej. A ja spełniam swoje malutkie marzenie. I ostatni etap. Ten najfajniejszy z tego wszystkiego. Zwracanie wolności. Niech płynie i rośnie. Ostatnia prezentacja. Poszedł.
Tu powolutku, Mireczku, bo tu będziemy przez te habazie szli. Czekaj, czekaj, czekaj. A tu on. Co? A tu, tu zamkniemy. Trzymaj, Mirku. Ja coś tutaj będę próbował zrobić kijem. Ale tutaj. Gdzie ty tam, chłopie, leziesz? No musimy się tam wbić, Mirku. Musimy się tam wbić. Wpływamy, wpływamy. Tu nic innego się nie wymyśli. Bo on tu jest zaplątany. O. Czekaj. Dobra. Chodź tu, gościu. Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś? Dobra, czekaj. Czekaj, widzę, gdzie jest zaplątane. A, a, dawaj podbieg. Czekaj, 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 dobra. O, dawaj na wsteku, dawaj, wyłazimy na wodę. Wyłazimy na wodę. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, dobra. Kurde, nie. Nie jest aż taki mniejszy. Uff. Dobra. Tutaj, nie, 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 gościu. Tutaj już ci nie dam zwiać. O, dobra. Uff. Ej. Ej. Mazurskie wojaże. Żeby to był jakiś skurwysyn. Duży w sensie. Skakuj, Mireczku. Tam mamy to. Skakuj, trzymam. Duży karp na czerwonej. Wiesz, jak go nazwiemy, jak będzie nowy? Czerwony październik. <laughs> Dobra, wyciągniemy go. Kurwa, nie ma szans z nami tutaj. Kurwa. Kamakurka? Kranczek? Ojej. Zapierdolił pewnie tam po trzcinach. Ale jechał, jechał, co? Dobra, dobra. Ta, ta. Dobra. Kurwa, gdzie ta strzałówka jest? Ty?
Nie, do góry. To jest tylko ta... Wisi na nim tylko ta trzcina.
Jeszcze nawet nie ma strzału.
No wiem właśnie, że nie ma strzałówki. Ale wiesz. To są trzciny, nie? Co jest? Przytrzymać?
Nie, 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 nie. Albo ja go podpłynę, nie?
Przytrzymać. Dobra, trzymam. Dalej tam też trzymaj. O kurde, co jest? O, wyjebał nam płyciznę, ty. No, tutaj z tej strony chyba. Dawaj kija. O, jest strzałówka, to dobrze. Trzymaj. Trzymaj. Do góry nawijaj, nawijaj, nawijaj. Od tych wszystkich tu baziach. Dobra, trzymaj, puść, poszedł, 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 poszedł. Trzymaj, trzymaj. Chcesz odczepić, tak? Dobra, to.
Wsteczny.
Gdzie on jest? Podpłynąć?
Wtedy wyżej, wiesz? Dobra, dobra. Dobra, można do przodu. Idzie, idzie, idzie na wodę.
No, tutaj.
Widzę rybę. Długa ryba. U, dobrze jest, Mirek. Kurde. Trzymam na steku go. Jeszcze nie. Go dupnąć, mówisz? O kurde. O, się obkręciliśmy. Mirek. Najlepiej będzie. Masz lacza. Masz lacza. No to, to chyba zaraz kawkę trzeba będzie strzelić, co? Jest lujty. Ale mu trąbę, ty. Hu, hu, hu. Alright. Jest kaban. Waga jest wytarowana. Dobra, wieszaj go, Mireczku. Jak dasz radę, czy ci pomóc?
Jak dam rada.
I otworzę. Ale się udało.
No, odsłoń, Mireczku.
Uciekam. Ile jest?
Jest grubo.
Czyli coś pięknego. <laughs>
Ja ci powiem więcej, Mireczku.
Jest dwadzieścia plus.
dwadzieścia plus. On waży dwadzieścia jeden czterysta. To jest...
Ale, ale worek jest. A, ale to już...
O, to jest wytarowane. dwadzieścia jeden czterysta to jest nowy rekord tego jeziora.
Co ty godusz?
Gratulacje!
Michał, co, co tam masz ciekawego?
Karpiczka. Karpiczka mam tutaj. Zaraz wam go pokażemy na macie.
Fajny karpiczek.
Karpiczek, karpiczek, bo jest naprawdę grubo, ale to zaraz zobaczycie. Za nami taka produktywna nocka. Można powiedzieć troszkę nieprzespana. Właśnie strzeliliśmy kawusie legendarną Mireczka. Coś pięknego. I pokazujemy wam pierwszą rybkę z tej nocki. Oh. Jeszcze go nie ważyliśmy, zaraz go zważymy dla ciekawości. O, skoczny. Co najbardziej cieszy, nowa rybka, jeszcze nigdy wcześniej nie złowiona. No i mamy też jeszcze jedną nową rybę, trzaśniętą przez Mirka. Jest naprawdę grubo, zaraz ją wam pokażemy. Mm, tego gagatka wypuszczamy.
To jest właśnie to, po co przyjechałem na Mazury. Coś pięknego. Pierwsze dwadzieścia plus. Z Mazur! Jest on tu jeszcze. Jest tu coś pięknego. Kurde, powiem ci szczerze, że jeszcze są w to nie wierzę, co to się wydarzyło.
Mazurskie złoto. Witam Was po raz kolejny. Chciałbym się Wam teraz już naprawdę pochwalić przepięknym olbrzy-, olbrzymem, który nas odwiedził w przedostatnią noc. Yy, powiem Wam szczerze, na mojej mazurskiej, naszej mazurskiej przy-, przygodzie. A więc chwalę się. O matko. Coś pięknego. dwadzieścia jeden czterysta waga pokazała nam. Także ja jestem mega, mega przeszczęśliwy. To jest niemożliwe.
Gratulacje, gratulacje Mireczku. Piękny fish.
Piękny, piękna piękność z mazurskich wód. Normalnie brakuje mi słów. Ach,
Dobrze, dobra, wypuszczamy go.
coś pięknego.
Coś pięknego. <laughs>
Zwracamy mu wolność. Niech rośnie. A my wracamy do gry. Przed nami jeszcze jedna noc, także miejmy nadzieję, że
Wszystko może się zdarzyć jeszcze.
uda się nam coś wyhaczyć. Ostatnie pozowanie i wypuszczamy rybkę.
No cóż, tak to właśnie już jest. Wszystko co dobre szybko się kończy. Nasza wspólna zasiadka z Mirkiem i z moim synkiem tutaj na naszym pobliskim mazurskim P Z W dobiegła końca. Mirek siedział sześć nocek. Ja wskoczyłem na początku na szybką nockę. Łącznie mi wyszło pięć nocek, cztery nocki z synkiem. Jak widzieliście, udało się położyć na macie cztery ryby, w tym jedną naprawdę mega wyjątkową, dwadzieścia jeden czterysta. Jest to największy karp złowiony tutaj na tym jeziorze. Także lepszego wjazdu Mirek tutaj nie mógł zrobić, a ja jako właśnie gospodarz tej zasiadki cieszę się niesamowicie właśnie, że udało mu się dupnąć tą rybę.
No i co? Nie przedłużając, kilka słów jeszcze od Mirka. Ja Was już pozdrawiam. Siemanko.
Leci, a? A teraz nie wiem co powiedzieć, <laughs> teraz nie wiem co powiedzieć, czy witam, czy żegnam. <laughs> Moja przygoda na Mazurach dobiegła końca z Michałem. Muszę wam powiedzieć, że było zarąbiście. Udało się przyjechać po to, co chciałem przyjechać. Że udało się złowić przepiękne ryby mazurskie. Przede wszystkim dzikie ryby. Także no co, <laughs> co ja mogę wam po, powiedzieć? Było zarąbiście. I przede wszystkim co? Parę wskazówek od Michała, które mi pomogły właśnie przechytrzyć dwie ryby. Także co dodać? Żal odjeżdżać. Mam nadzieję, że bardzo szybko tutaj wrócę. Jeżeli Michał będzie też miał chwilę, chwilę wolną, to spotkamy się, no i co? I będziemy próbować dalej swoich sił. Także myślę, że jeszcze zobaczycie coś nie coś. A ryby, które złowiliśmy, to już widzieliście w filmie, także do zobaczenia. Subskrybujcie kanał Magica i do zobaczenia.